Witam, witam serdecznie, droga mamo, drogi tato. Jaś i Ola idą do przedszkola i dzisiaj, jak co wtorek, się spotykamy i porozmawiamy o przedszkolu, o pierwszym dniu w przedszkolu. Od czasu do czasu będę zaglądać do kartki tylko dlatego, żeby nie pominąć żadnego elementu, o którym chciałam Państwu powiedzieć, żadnej wiadomości. Dzisiaj bardzo ważny dzień dla Państwa, bardzo ważny dzień dla Państwa dziecka. I co jest? Zbieramy się do przedszkola. I słuchajcie, na początku to chciałabym powiedzieć, że to jest w ogóle bardzo fantastyczny, cudowny dzień, który będziecie Państwo pamiętać do końca życia, bo wiem, jak to się pamięta jako rodzic i także dla dziecka, który też jest bardzo ważnym dniem i też dzieci pamiętają właśnie ten moment, kiedy przekraczają próg placówki, kiedy widzą się ze swoją panią, kiedy poznają swoich kolegów, może w przyszłości już przyjaciół. Także taki cudowny dzień i właśnie mimo, że przynajmniej w tym rejonie, gdzie ja jestem, to pada deszcz, to uśmiech na twarzy, dobre nastawienie bardzo dużo wniosą dobrego. Ale dobrze, co czeka Państwa dziecko dzisiaj w przedszkolu? Droga mamo, drogi tato, tylko tak przypominam, że kiedy odprowadzasz dziecko do przedszkola, w tej sytuacji, którą mamy, dziecko zostanie odebrane, Państwo przekażecie dziecko pracownikowi placówki, który będzie mierzył temperaturę, będzie miał maskę na twarzy. Więc o tym także z dzieckiem rozmawiamy, mimo że dużo teraz się widzi, ale jednak warto to przypomnieć. Idziemy do przedszkola, pamiętajcie, żeby były w woreczku buciki, pantofelki na przebranie, wygodne, żeby było ubranie, tak jak wspominałam w poprzednim odcinku, żeby było ubranko, żeby przekazać pracownikowi przedszkola, kiedy drzwi się otworzą, przytulamy mocno dziecko, mówimy kocham cię, dajemy buziaczka i oddajemy dziecko pracownikowi placówki. Takie szybkie pożegnanie dla dziecka jest trudne w pewnym momencie, ale z drugiej strony bardzo dobre, dlatego że ono, długie pożegnania z mojej praktyki wieloletniej pokazują, że to jest najgorszy moment, co może być, bo jednak ten moment rozstania przychodzi, natomiast wydłużanie go bardzo niekorzystnie wpływa na dziecko. To, co jest jeszcze bardzo fajnego, to to, drodzy Państwo, jak obiecaliście dziecku, że po niego przyjdziecie o określonej porze, czyli za 2 godzinki, za 3 godzinki przed obiadem, to bardzo Państwa proszę o to, żeby słowa dotrzymać.
I teraz co będzie dzisiaj, co dziecko spotka dzisiaj w przedszkolu? Pierwsza rzecz to jest to, że uśmiechnięte panie, zadowolone, będzie miał do dyspozycji nowych kolegów, pozna koleżanki, kolegów, zabawki i będzie taki moment adaptacji i będzie taki moment integracji. Także zwróćcie Państwo na to bardzo uwagę, że dziecko idzie się do przedszkola pobawić, będzie może płakać, tak jak wspominałam, może być smutne, może być uśmiechnięte, może być radosne. To wszystko jest naturalne zachowania dzieci. Taki moment przeminie. I teraz dzisiaj to jest taki moment, kiedy dziecko będzie się czuło nieswojo, będzie patrzyło na swoją panią. Nagle się okaże, że pani powie, że wspólnie zabawkę, którą wziąłeś do ręki, pobawiłeś się i już nie bawisz, odłóż na półeczkę, czyli będzie już wdrażane w to życie przedszkolne. I wbrew pozorom, drodzy Państwo, dzieci bardzo lubią chodzić do przedszkola i nawet te zasady, których na przykład wcześniej nie miało, z czasem się do tych zasad przyzwyczajają i nawet muszę powiedzieć, że z mojej obserwacji, bo potem uczą rodziców, że właśnie tak ma być, że właśnie tu masz to postawić, tak masz się zachować. Także takie dość moje doświadczenie. Kolejna rzecz, drodzy Państwo, bardzo proszę, bardzo proszę o to, żeby jeżeli macie jakieś zapytania, jeżeli coś Was niepokoi, po prostu zapytajcie, w jaki sposób możecie się skontaktować z nauczycielem, rozmawiajcie, współpracujcie, niech tu będzie wzajemny dialog, bo to są ludzie, którzy chcą jak najlepiej dla Waszego dziecka. I nawet jeżeli przychodzi taki moment, kiedy Państwo czegoś nie rozumiecie, naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, po prostu zapytać. Słuchajcie, to, co wspomniałam, że jeżeli zaprowadzamy dzisiaj dziecko pierwszy raz do przedszkola, to bardzo Was proszę, jak się umówiliście na krótko, już wiem, że to mówiłam któryś z kolei raz, ale to jest, dlaczego o tym mówię? Bo to jest tak niesamowicie ważne, ważne dla Państwa dziecka. W związku z tym odbieracie dziecko z przedszkola i idziecie i robicie mu jakąś nagrodę, ale nie chodzi o to, żeby to była jakaś nagroda, droga zabawka w sklepie, nie. Jeżeli ten dzień poświęciliście, drodzy Państwo, dla swojego dziecka, w sensie takim, że to dziecko, to jest dzień, kiedy ono idzie do przedszkola i to jest czas dla niego, to poświęćcie mu. Albo weźcie go może na plac zabaw, jeżeli warunki pozwolą na to. Może zróbcie coś fajnego w domu, może upieczcie ciasto, ciasteczka, może po prostu wyjdźcie gdzieś tak, żeby mu zrobić przyjemność, żeby ono się czuło takie wyróżnione, że to jest czas dla niego. Dlatego do tego Państwa bardzo serdecznie zapraszam. Czas poświęcony dla dziecka naprawdę w przyszłości zaprocentuje. I co jeszcze takiego bardzo ważnego, jak ubrać dziecko do przedszkola? Drodzy Państwo, do przedszkola ubieramy dziecko wygodnie. Ja wiem, że dżinsy są piękne, że są może i takie, no, trudno powiedzieć eleganckie, ale już są, tak ładnie wyglądają. Co z takich rzeczy, gdzie dziecko ładnie wygląda, jak mu jest niewygodnie, jak brzuszek ściśnięty, jak ono na czas nie może rozpiąć sobie zameczka i pójść do toalety. Dla niego to później będzie, jak jeszcze by się w pierwszym czy w drugim dniu przytrafiło, że się posika, czy na przykład się porobi, to co mu z tego, jak dla niego to jest taki dodatkowe przeżycie. Strój do przedszkola ma być wygodny. Wygodne spodenki, buciki, pantofelki. I o to chodzi w tym, że dziecko w przedszkolu ma się czuć dobrze, nie ma myśleć o ubraniach. Tak samo sukieneczka wygodna. Zachęcam Państwa do tego. I jeszcze tak zaglądam tutaj i to, o co Państwa proszę, ubrania do przedszkola i ogólnie dziecka muszą być czyste. No, mówię o tym, ale tak się nieraz przytrafia. Ubrania czyste, dziecko czysto ubrane, schludnie, może mniej markowo, ale ważne, wygodnie, czysto i schludnie. I jeżeli dziecko ma długie włosy, czy dziewczynka, czy chłopczyk, a też się tak zdarza, to włosy powinny być spięte. Bardzo Państwa o to proszę, żeby dziecko nie szło z rozwianą fryzurą do przedszkola, bo też mu to przeszkadza. Jakieś długie grzywki, to wszystko trzeba przyciąć. Dziecko w przedszkolu musi mieć swobodę, nie może mieć zasłoniętych oczu, włosy także nie mogą mu przeszkadzać. Kolejna rzecz, drodzy Państwo, to jeszcze taka sytuacja, za tydzień się będziemy widzieć, ja więcej o tym powiem, ale być może już teraz Państwo zostaniecie zaproszeni na spotkanie z rodzicami, na tak zwane zebranie. Może to być drogą online, trudno mi powiedzieć, to każda placówka decyduje sobie o tym indywidualnie. Natomiast Państwa obecność jest niezbędna i obowiązkowa. Potraktujcie przedszkole jak bardzo poważnie. Ja wiem, że jak się idzie do szkoły, to już rodzice się mobilizują, bo to szkoła, bo już zebranie. Przedszkole jest tym momentem i tym momentem edukacyjnym, który jest niesamowicie ważny i traktujemy go bardzo poważnie. Jeżeli nauczyciel zaprasza na zebranie, to odkładamy wszystko, na zebranie idziemy. Tam wszystkie informacje dotyczące pracy w grupie, pracy w przedszkolu zostaną Państwu przekazane. Dowiecie się Państwo, jak trzeba się kontaktować Jak możecie się kontaktować z nauczycielem, możecie o wszystko zapytać. Jeżeli są jakieś pewne sugestie do dziecka związane czy to z jakimiś dolegliwościami, typu, że na przykład ma jakąś alergię, to też o tym wszystkim nauczyciel powinien wiedzieć. Kolejna rzecz to ramowy plan dnia. Drodzy Państwo, w przedszkolu są pewne zasady, no to tak jak wszędzie w placówkach. I jest coś takiego jak ramowy plan dnia. Na czym on polega? Mniej więcej między 6:30 czy godziną 6, wszystko zależy jak placówka jest otwarta, do godziny 8, 8:30 jest taki moment, kiedy mówi się, że jest to czas na schodzenie się dzieci. I w tym czasie dzieci indywidualnie się bawią zabawkami, jest nauczyciel, jest pani, która wspiera nauczyciela, tak? I to są takie zabawy dowolne. Po tym momencie przychodzi moment takiej pracy w grupach, kiedy nauczyciel zabiera swoje dzieci, bo najczęściej to jest, może być w jednym miejscu, te dzieci mogą być zbierane, ale w tej sytuacji, która jest obecnie, ja wiem, że każdy nauczyciel jest ze swoim dzieckiem, czyli grupy się nie mieszają i rozpoczyna się praca dydaktyczno-wychowawcza albo wychowawczo-dydaktyczna, czyli mniej więcej od godziny 8, czyli 8 godzina do godziny 13 jest tak zwane pensum, gdzie dzieci mają prowadzone różne zajęcia, są wdrażane do pracy przedszkolnej, do pobytu w przedszkolu i w tym momencie jest tak zwany poranek, kiedy dzieci mają gimnastykę, kiedy dzieci uczą się, mają takie zabawy logorytmiczne, czyli pracują nad rozwojem artykulacyjnym mowy dziecka, gdzie mogą się wdrażać do pojedynczych słówek z języka angielskiego, gdzie są takie zabawy blisko nauczyciela, tak zwane zabawy w kole. Później jest posiłek, dzieci są zapraszane, wcześniej jest oczywiście mycie rąk, czyli zabiegi higieniczne są jak najbardziej prowadzone, czas na toaletę, na mycie rąk i po tym czasie dzieci siadają do stoliczków, od stoliczków nie odchodzą, podczas posiłku nauczyciel cały czas jest z dziećmi i nigdzie nie wychodzi, cały czas patrzy na dzieci, odpowiada na potrzeby dzieci, czyli dopytuje, czy ma ochotę dzisiaj na herbatę, czy tam ustalają, że dziecko pije herbatę, dziecko pije kawę. Tak jak wspomniałam o tych alergiach, to wcześniej też trzeba o tym powiedzieć. I jest posiłek. Po posiłku, czyli po śniadaniu, dzieci mają zajęcia takie już celowane, tak? I tu w różnych obszarach, czy to będą zajęcia z zakresu aktywności fizycznej, czy matematyczne, czy przyrodnicze, czy z zakresu takiego języka polskiego. Oczywiście wszystko na poziomie elementarnym, czy z zakresu muzyki, rytmiki, to wtedy się odbywa. Potem są znowu zabawy dowolne, jest przygotowanie do obiadu, jest posiłek i po obiedzie mamy czas na odpoczynek, na relaksację i po tym czasie też są zabawy dowolne. Oczywiście każda placówka ustala sobie, kiedy jest czas na wyjście do ogrodu, czyli dzieci bardzo dużo czasu spędzają także na świeżym powietrzu, bardzo kładzie się duży nacisk na to, żeby było mnóstwo aktywności fizycznej i to właśnie na świeżym powietrzu. I to też zostanie dzieciom zostanie wdrożone, pokazane, dzieci będą mogły z tego skorzystać. I co jeszcze bardzo ważne, tak zaglądam, żebym o czymś nie zapomniała, kiedy po pierwszym dniu zabieramy dziecko z przedszkola, tak jak wspomniałam, wyróżniamy go, przychodzi taki moment, kiedy chcielibyśmy wiedzieć, co tam takiego się w tym przedszkolu działo. I słuchajcie, to co fajnie, jak dzieci mogą zareagować, mogą być takie, które będą milczeć, nic nie powiedzą, odburkną, coś powiedzą dobrze albo źle, albo w ogóle. Będą dzieci takie, które będą miały uśmiech na twarzy i będą przeszczęśliwe, że były w przedszkolu. Będą takie dzieci, które będą milczeć i nic nie będą mówić. I tu, drodzy Państwo, zostawiamy dzieci. Dlaczego o tym mówię? Zostawiamy, nie dopytujemy, nie jesteśmy, nie przyciskamy tego dziecka, żeby nam coś powiedziało. My jesteśmy ciekawi, ale dajmy mu czas. Ja przeobserwowałam, mogę Państwu powiedzieć swoje doświadczenia, jak wyglądało to na przykład z moim dzieckiem, kiedy myśmy go odbierali z przedszkola, oczywiście bardzo ciekawi, co się działo w przedszkolu. On potrzebował wejść do swojego pokoju, takie pół godziny, 40 minut na to, żeby się wyciszyć. I od tego wrzasków, krzyków, tego życia przedszkolnego on potrzebował czasu. I po tym czasie już przychodził, opowiadał, co było w przedszkolu. I wiem, że jest mnóstwo takich dzieci, które potrzebują odpoczynku po byciu w przedszkolu i dopiero po tym czasie będą się chwaliły, opowiadały. Może to nawet być wieczorem przed snem. I jeszcze jedna rzecz, na którą tu chciałabym Państwu położyć nacisk, to drodzy Państwo, kiedy rozmawiamy z dziećmi, to bardzo często przyobserwowałyśmy w swojej pracy, ja także, że rodzic odbiera dziecko z przedszkola, bierze go za rękę, idzie i mówi gdzieś tam w powietrze, dziecko jest obok i dziecko tego nie słyszy. Dziecko, mimo że Państwo mówicie do niego, dziecko w ogóle nie będzie czasami reagować albo będzie reagować lakonicznie. Trzeba się zatrzymać, Przykucnąć, popatrzeć dziecku prosto w oczy, powiedzieć do niego: popatrz na mnie, posłuchaj mnie i w tym momencie po prostu prowadzić z nim dialog, tak? Kiedy dziecko będzie patrzyło Wam prosto w twarz, kiedy będziecie mówić do niego, a nie obok, wtedy jest odpowiednia komunikacja i dialog. Drodzy Państwo, życzę Wam i Waszym dzieciom samych cudowności i żeby ten dzień był po prostu najwspanialszym dniem, jaki może się przytrafić właśnie w takim aspekcie przedszkolnym. Ja wierzę w to i wiem, że będzie naprawdę bardzo dobrze i przyjdzie taki moment, kiedy dziecko powie Wam: nie mamo, ja po pierwsze będzie robić awanturę, jak nie będziecie go chcieli posłać z jakiegoś powodu do przedszkola, bo coś się będzie coś się zadzieje i nie będzie mogło pójść do przedszkola, a po drugie przyjdzie taki moment, kiedy go będziecie odbierać i on Wam powie: mamo, jeszcze nie teraz, przyjdź za godzinkę. Tak też się dzieje. Zapomniałam także jeszcze na koniec wspomnieć skupiłam się na maluszkach, bo to taki bardzo ważny moment, ale zapomniałam Państwu powiedzieć o tym, co się będzie działo w grupach u średniaków i u starszaków. Kiedy dzieci wracają po też takim długim okresie, oczywiście są zabawy integracyjne i też z początkiem września jest taki moment, kiedy rozmawiamy właśnie o tym, co było na wakacjach, co się wydarzyło dobrego w ich życiu, więc także bardzo fajne, bardzo takie wartościowe zajęcia odbywają się w starszych grupach. No a już nie wspomnę o starszakach, kiedy już będą powolutku myśleć o tym, że za rok pójdą do szkoły i że trzeba się do tej szkoły przygotować. I tak jak powiedziałam, życzę Państwu i przesyłam wszystkiego, co najlepszego. I widzimy się za tydzień we wtorek i wtedy sobie porozmawiamy o zebraniu, o tym, co się będzie dalej działo we wrześniu i jak Państwo możecie się do tego życia przedszkolnego przygotowywać. Pozdrawiam Państwa serdecznie, dziękuję za wszelkie komentarze. Jeżeli dla Państwa jest interesujący, to także proszę o komentarz. Dla mnie to jest bardzo duża wartość, bo chciałabym wiedzieć, czy dla Państwa ten materiał jest interesujący. Jeżeli macie do mnie jakieś zapytania, to także po prostu napiszcie to w komentarzu. Ja postaram się na te pytania Państwu odpowiadać. Dziękuję i do zobaczenia.